Jesienią tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku weszli po raz kolejny do studia. No i tym razem weszli raz, że ograni, bo właściwie przez ten czas grali prawie codziennie, dwa, że przygotowani, w tym sensie, że wiedzieli, co chcą osiągnąć. Owszem, znowu mieli, ym, improwizować, ale, y, mieli tak ograne schematy tych improwizacji, że właściwie wychodziły z tego gotowe utwory. Realizatorem całości był znowu Adam Toczko i tym razem miał warunki, aby posadzić chłopaków w jednym pomieszczeniu, tak żeby siedzieli w kręgu, widzieli siebie nawzajem i grali wspólnie na tak zwaną setkę. Na dodatek wzmacniacze gitarowe wystawił do innych pomieszczeń, dzięki temu z jednej strony właściwie od razu mógł uzyskać, uzyskał tą, tą energię, którą, która charakteryzowała Aptekę na koncertach. Z drugiej strony miał odseparowane ścieżki, które mógł potem jeszcze odpowiednio edytować. No i rzeczywiście przyznaję, że, że ta sesja była y, czymś y, fantastycznym, że chłopaki rzeczywiście byli naprawdę y, sprawni, skuteczni. Wystarczyły dwa, trzy podejścia, żeby był nagrany materiał. I w ten sposób powstawała płyta Urojone całe miasto. Zespół zagrał na niej w składzie Jędrzej Kodymowski, wokal, gitara, Janusz Sokołowski, gitara i chórki, Marcin Ciempiel, gitara basowa, chórki i Maciej Wanat, perkusja, instrumenty perkusyjne, klawisze, sample i chórki. Dodatkowo na klawiszach grał Maciej Łyszkiewicz, no i też słychać bardzo różne odgłosy różnych przyjaciół, którzy kręcili się wokół zespołu i którzy też brali udział w, w sesji nagraniowej. Zresztą Toczko mówi, że tak naprawdę ta sesja to też były takie poniekąd otwarte próby, bo w studiu obok muzyków siedzieli też ich znajomi, którzy się przysłuchiwali, no i właśnie też dorzucali coś od siebie. Płytę otwiera intro, instrumentalne granie gitarowe. No tu mi się od razu właśnie kojarzy z grą Dave'a Navarro, zarówno z Jane's Addiction, jak i z Red Hotami. Dużą rolę odgrywa tutaj kaczka, którą używał Sokołowski. Na samym początku intro mamy pierwsze takty fragmentu opery Walkiria Wagnera.
No i tutaj skojarzenie i przypomnienie, że właśnie ten, ten fragment bardziej rozbudowany jest tłem muzycznym do jednej z kultowych scen kultowego filmu Czas Apokalipsy, kiedy to Amerykanie dokonują bezlitosnego nalotu na wioskę wietnamską, w której rzeczywiście byli też powstali bojownicy Wietkongu. Nie wiem, na ile to było zamierzone, chociaż zakładam, że pewnie było. Natomiast faktycznie, jeżeli chodzi o, o, o zespół na płycie Urojone Całe Miasta, to też nie wzięli żadnych jeńców. Potwierdza to drugi utwór, czyli Całe Miasto. Kawałek, w którym po pierwsze mamy definicję stylu literackiego Kodyma, w którym przez pryzmat różnego rodzaju postaci kreśli on wizję miasta jako, jako miejsca właściwie, gdzie są sami ludzie z marginesu, nawet naukowcy i malarze są raczej tutaj tymi złymi. Muzycznie mamy tutaj przegląd fascynacji przede wszystkim Sokołowskiego, przez Hendrixa, przez Red Hotów. Dwa wersy czy cztery wersy powtarzane na okrągło, ale właśnie z różnym podkładem. Raz to jest ostrzejsze granie, raz to jest spokojniejsze granie, raz to jest po prostu śpiewane a cappella.
Ujarane całe miasto, wszyscy idą ulicami ciasno. Narkomani i faszyści, punki, kurwy, terroryści, naukowcy i malarze, szmaty, mędy, kondoniarze.
Trzeci utwór to Electric Line Life. Tutaj mamy taki transowy bas, na tle którego gitary pobrzmiewają sobie psychodelicznie, wypuszczają takie pojedyncze dźwięki. Wanat rozbiegany na bębnach, ale cały czas trzyma akcent na cztery i na tamburynie. Z tego letargu co jakiś czas jesteśmy wybudzani ostrzejszymi przejściami, no ale potem jest znowu powrót do, do tego transu.
Mommy call you every night.
Do you feel alright? After on the other side, when it's slightly touch, corner man, when you feel quickly alright. Track to serious, primitive computer block electric.
Kolejny Blackmail to kawałek hard rockowy. Opiera się na ostrym gitarowym riffie. W pewnym momencie zespół jeszcze bardziej przyspiesza, zagęszcza i mamy właściwie heavy metal. Kodym znowu po brylewskiemu. Coś krzyczy, coś śpiewa, coś dopowiada, wszystko po angielsku.
Somewhere inside words illusion. Change blackmail from the words illusion. Somewhere inside the words illusion change blackmail from change the words illusion. The words illusion, illusion.
Następny Empire of Love to właściwie jest ballada romantyczna. Muzyka jest spokojna, muzyka jest delikatna, opiera się na gitarze akustycznej i na melotronie. No, tyle tylko, że będzie, jest to ballada w stylu zappo-, zappowskim, a więc z jednej strony właśnie mamy ładnie, przyjemne dla ucha melodie i romantyczny klimat, a z drugiej strony wokal, który zapewne świadomie fałszuje, jest brudny, jest chropowaty i tworzy taki dosyć poważny kontrast. Słuchając tego kawałka kilkukrotnie, cały czas się zastanawiałem, z czym on mi się kojarzy i tak naprawdę nie potrafiłem wskazać jednego zespołu, gdzieś tam mi uciekł. Natomiast na pewno właśnie szczególnie w tych partiach instrumentalnych, kiedy jest melotron, kiedy jest gitara akustyczna, czuć w tym ducha psychodelii lat sześćdziesiątych, rocka progresywnego.
Feel your skin in light of stars. Hear your voice with word like a love, love, love. I know what you can, babe.
Następny Skydance to z kolei Red Hoci, ale z tego pierwszego okresu, czyli z czasów, kiedy na gitarze grał Hillel Slovak. Funkowy riff, funkowy rytm i skandowanie zamiast śpiewania. Tutaj też dosyć ciekawe solo gra Sokołowski, dlatego że najpierw jest ono hard rockowe, hałaśliwe, po to, żeby za chwilę stać się niemal jazzującym.
Sky dance.
Kopuła Sa San Serit, kolejny numer na płycie. Zaczyna się dość spokojnie. W tle słychać solo Ciempiela. Dużą robotę robi Wanat, który gra gęsto na blachach, miarowo na stopie i nieregularnie na werblu. Cały numer oscyluje gdzieś pomiędzy The Velvet Underground a The Joy Division. Dużo ma też w sobie z takiego pustynnego rocka, z kojarzonego z zespołem Kyuss, z którego potem wywodził się zespół, wywiódł się zespół Queens of the Stone Age. Jeżeli chodzi o wokal Kodyma, to tym razem jest on w tle, bardziej rytmiczny niż melodyjny.
Kapła, kapła, sa, kapła, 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 sa, kapła, kapła, sa, kapła, kapła, sa.
Następny Ekstazy Ekstano. Nie brałem nigdy narkotyków, ale muszę przyznać, że i bez tego zgaduję, że jest to utwór właśnie poświęcony wrażeniom i stosunku do ekstazy, czyli jednego z, z dostępnych i nawet dzisiaj popularnych narkotyków. Jeżeli chodzi o muzykę, to mamy tutaj dosyć senny, monotonny klimat, kabaretowo-filmowy, dużo odgłosów w tle i co jakiś czas powtarzające się namiętne je t'aime. Je t'aime po francusku znaczy kocham cię. I pierwsze skojarzenie to jest z utworem Je t'aime moi non plus, który jest piosenką francuską. No, tyle tylko, że w przypadku piosenki francuskiej to mamy wyznanie miłości drugiej osobie, a w przypadku ekstazy to mamy wyznanie uczuć do środka psychoaktywnego. Natomiast co jest ciekawe, to obydwa numery, choć zupełnie inne muzycznie, mają bardzo zbliżony do siebie klimat.
W ostatniej minucie zespół zaczyna grać dużo szybciej, bardziej rock'n'rollowo. No i właściwie w tym momencie, kiedy to nagrywam, to tak sobie pomyślałem, że może faktycznie chodzi o to, żeby pokazać tą różnicę przed i po. Ale nie wiem, bo nie sprawdzałem. Missus Dentist, Don't Touch the Nerves zaczyna się jak Talking Heads, czyli jest miarowy, miarowy bas, miarowa perkusja, wszystko zapętlone. Natomiast gitary są zdecydowanie bardziej rockowe, ostrzejsze, aczkolwiek momentami też Sokołowski zahacza o rockabilly. Kodym tutaj bardziej wykrzykuje jakieś teksty w stosunku do dentystki, wydaje jakieś odgłosy, no i szczególnie końcówka jest dość mocno psychodeliczna, bo, bo właściwie zostaje sam Kodym z odgłosami i wykrzykiwaniami.
Говорите по-русски? Techno. Techno. Don't touch the nerve. Don't touch the nerve. Don't touch the nerve. Don't touch the nerve.
Podsumowaniem tych muzycznych szaleństw jest przedostatni na płycie Korowód. Z jednej strony można powiedzieć, że jest to cover, no bo mamy tutaj ten taki charakterystyczny wstęp na gitarach akustycznych, mamy tutaj tekst, linię melodyczną, nawet to charakterystyczne murmurando.
Siebie, kto pierwszy cel wyznaczył, kto pierwszy w nas rozpoznał, kto wrogów, kto przyjaciół, kto pierwszy władzę wszelką i włości swe miał za nic, a kto nie umiał zasnąć, nim nie wymyślił granic.
Ale z drugiej strony to, co się dzieje dalej, tak bardzo odbiega od oryginału i no, wzbudza skrajne emocje. Jedni powiedzą, że jest to fenomenalne odczytanie Grechuty na nowo, coś nowatorskiego, coś niezwykle odważnego, no a inni powiedzą, że jest to po prostu szarganie świętości. Szczerze powiedziawszy, trudno mi jest dyskutować z jednymi i z drugimi, bo Sam mam do tego nieokreślony stosunek. Trzymając się faktów, najważniejszy w tym utworze, w tej wersji korowodu jest rytm, wyraźna perkusja, która jak dla mnie brzmi jak w zespole The Prodigy. Po odśpiewaniu właściwego tekstu zaczyna się no właściwie kolaż takich różnych odgłosów, odzywek. Słyszymy fuck the police, słyszymy przyznanie się do, do szaleństwa, tylko w bardziej dosadnych słowach. Śmiało można powiedzieć, że, że korowód w wersji apteki to jest ym, deklaracja artystyczna ym, Kodyma i takie potwierdzenie tego jego podejścia do sztuki jako do przestrzeni, w której należy wręcz wzbudzać kontrowersje, należy szokować i w ten sposób zmuszać do myślenia, do zadawania pytań. Płytę kończy Four Miles. Jest to całkowita improwizacja, nawet jedna nuta miała nie być przygotowana wcześniej. I jak to bywa w przypadku wielkich płyt, razem z intro tworzą taką bardzo solidną klamrę dla całej tej płyty. Muzycznie to kojarzy mi się z tym, co sam często robię, tylko może na trochę gorszym poziomie, czyli na takim typowym rockowym jamowaniu, gdzie ktoś wchodzi z jakimś riffem, do tego się dokłada jakiś beat. W pewnym momencie każdy może sobie powtórzyć, po-, pozwolić na jakąś partię solową. No i tutaj nawet Wanat zaczyna się pod koniec popisywać. Na samym końcu mamy znowu jakieś psychodeliczne, przedziwne odgłosy, odzywki, tak żeby jeszcze dodać, postawić kropkę nad i.
Teraz satanistyczny trochę. I guma wrzuca! Rzuca! Rzuca! Guma wrzuca!
Muszę przyznać, że kiedy kilka razy dość uważnie przesłuchałem tą płytę pod kątem przygotowania się do tego odcinka, to za każdym razem coraz bardziej ją doceniałem. Rzeczywiście jest to Materiał bardzo spójny, jednocześnie bardzo różnorodny. Przede wszystkim jest to, jest to materiał bardzo odważny i bezkompromisowy. Rzeczywiście taka apteka i takie, takie podejście do, do tworzenia zasługiwały na to, żeby znaleźć się w jednym z odcinków. Jak to często bywa, również okładka robi wrażenie. Nie wiem, jak to się stało, ale nie dokopałem się do tego, kto był autorem. Może coś przegapiłem w książce o aptece, już potem tego nie znalazłem. Ale żeby było jasne, widzimy tutaj puszkę, niby pokoli, ale apteka i tak naprawdę puszka, gdzie prawdopodobnie był właśnie palony krak. Tutaj miasto zadymione, czyli rzeczywiście w dużej mierze jest to mm, ilustracja tego, czym jest płyta. Z tyłu zespół, zdjęcie robione z jakiejś wieży widokowej. W tej wersji winylowej, którą mam w ręku, jest tutaj też zdjęcie w środku z jakiegoś koncertu. Jest to koncert w jednej z willi w Radości, gdzie odbyła się chyba najbardziej spektakularna, hedonistyczna impreza w Warszawie lat dziewięćdziesiątych, ale do tego jeszcze dojdę.